Jo, siemano, z tej strony ThePrzemo PlayGames. Jesteśmy na Magmie. Tak, jesteśmy na Magmacrafcie. Ja tu na tym spiku jestem z Sosikiem. I jak on coś tam będzie do mnie mówił, to ja będę mu odpowiadał, więc ha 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 ha. Ha, ha, ha. Tutaj coś pisze do S S B Play, z którym przed chwilą gadałem <clears throat> na Skype'ie, a teraz jestem na T S-ie, więc <clears throat> lepiej. Dobrze. No to praktycznie się tu nic nie zmieniło. Ja tutaj poproszę Sosika, żeby mi dał flya. Sosik, daj mi flya, bo tutaj nagrywam. Czekajcie, sprawdzę szybko. Czy on jest tu na T S? Sosik. Napiszę mu na czacie. Wow, laga mam. Hi, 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 normalka. Wytyfy. Aż szybkiego reloga zrobię, bo coś mi tu je pierdzieli się. Dobra, poczekajcie, zrobię krótkie cięcie, no i widzimy się za chwilkę. Dobrze, ja się tutaj może uproszę Sosika o flya. <laughs> To Sosik, daj flya, jesteś na nagraniu. O, dziękuję. Pozdrawiam Sosika.
Pozdrawiam YouTube.
Sosik, weź się do mnie tepnij, to pomożesz mi prezentować serwer.
Co ty sklep chiński nagrywasz? Ja stoję koło ciebie.
No to wyłącz Vanisha i chodź, zaprezentu-, zaprezentujemy serwer.
User joined your channel.
O, spoczko. To jest Sosik. Pozdrawiam. <laughs> Em, Sosik, ja tutaj będę poza T S-em mówił do widzów, więc... <laughs> Sorka. <laughs> Dobra, to Sosik, chodź teraz na spawna.
Spoko.
Dobrze, drodzy widzowie, więc teraz wam zaprezentujemy spawna. Lol.
User disconnected from your channel.
Tu ciągle muszę patrzeć na T S-a, bo...
Dobra, Sosik, to przelecimy się po spawnie. Dobra, ogólnie tutaj jest spawn. Wszystko. Nie wiem, enchanting table. Y, jakieś pistony. <laughs> Dobre określenie, pistony. Bardzo ładne. <laughs> Dobra. No wy ty, fy. Dzisiaj mogą być troszkę lagi na serwerze, nie wiem. Od stu subów obowiązków reklama z serwera. Pisanie K F C na trzecim, bla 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 bla. Nie lubię regulaminów! Regulaminy są po to, żeby je łamać. Mm. I jak już widzicie, odebrali mu moderatora, bo ja miałem bana w tamtej edycji, lol. Sosik, to chodź teraz Warp Survival zaprezentujemy. Ej, nasrałem tacie w ryj. Te, fuck. I teraz ma brudny lol. <laughs> E, so, e Sosik. Lol. Lol. <laughs> Napieprzał w tej spacji jak porąbany. Mm, a, Sosik! Fuck.
Chodź mało.
Okej, Sosik. Czekajcie, ja tu muszę F, O, S, C. Okej, dobra. Tutaj jest wyjście na P V P. Mm, ja tutaj powiem coś Sosikowi. Czemu kun się spo-, spocił pachy, kiedy... LOL. Kawały lecą na czacie. Hehehe. <coughs> Dobra, no to Sosik coś się tam nie odzywa, ja mu coś tam powiem. Sosik, weź się troszkę bardziej odzywaj.
Chwila, bo ja tu... A co chcesz wiedzieć?
Lo, o, ol. Jakie...
User joined your channel.
Jakie te, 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 wiesz... Kawały lecą. Zajebiście. <laughs> On ma nogę prawie. Oh, oh my god. Oh my god. Koko, koko, eurowioko. <laughs> Nie no, dobra. Ja się tu śmieję, śmieję, śmieję. A tutaj mm, prezentacja czeka. Daj command block. Daj command blocka. Subskrypcji. Lol. Create new... Dobra. I tutaj mamy parkour. I czemu nie mogę... Dobra, to przeskoczymy sobie parkour. <laughs> Mamy jakieś nowe warpy, no. Szczególnie nie ma. Jest warp Magma Craft.
Jaki jest I P tego serwera?
Jak mnie lepiej słychać, to jest zasługa mojego nowego mikrofonu, więc... <laughs> Warp by K D. Co to ma być? M G C R S. Dobra. Magma Craft to będzie logo, fuck! Dobra, to poczekajcie. Screenshot. Dobra. Wow, ale mi zdarzyło do sześciu F P S-ów, dwa F P S-y. Dobra, mniejsza. A nie! Minecraft! Wow, ho, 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 ulga. K D. Ja mam dopiero cztery suby, więc youtubera nie dostanę. Ukradnij się, sukwo, lol. Mm-hmm. K D dał mi po prostu flya na koszt firmy. <laughs> Choć on firmy nie prowadzi. <coughs> Wow! O, Mm. No i spliff, spliff, spliff. Nie ma takiego warpu. Kiedyś myślałem, że spliff się pisze przez dwa S, dwa P i wszystko ogólnie po dwa. Za chwilę idę na peron. To jest tutaj mam S S. A display. Ej, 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 jesteś gej, lol. A czemu to jest zamknięte? U, mogę się tam okąpać. <laughs> Nie no, ja, ja se robię. O Boże, tu mają nową mapkę. Ej, tam jakieś gówna piszą. Jak się nazywa popielniczka po, po angielsku? Popelnik, lol. Petytules. Petytules, lol. Sosik, weź zrób event.
Mm, na razie nie robię.
Halo. Sosik!
Co jest?
Idziemy na górę. Już dziewiąta godzina, koniec.
Dobrze, no to to by był już koniec tego odcinka. Trzymajcie się i cześć.